Darmową.
Siema, tutaj sojusznik z Patriozu nagrywamy. Tak? I Petix, tak jak mówiłem, będziemy to nagrywać ogółem w...
No tak. Ogólnie to zanim zaczniemy to totalnie coś robić, to wylosuję w ruletce, ile lajków macie pod tym filmikiem zostawić. U sojusznika tak samo.
Co?
No, że u ciebie tyle samo zostawiam lajków, żeby był kolejny odcinek, bo inaczej się nie pojawi. 4 lajki będą milion procent.
Dobra.
4 łapki w górę zostawienie.
Macie fart. Zostaw...
Macie fart, bo ta ruletka jest na szybko robiona.
4 łapki w górę i kolejny odcineczek z PET Simulator.
Nawet obojętnie z czego, tylko w Robloxie.
Nie z PET albo Speedman Simulator to.
Dołączam już do ciebie.
Okej, bo ja już robię taką skrzynkę.
Czemu ty jesteś na tej mapie? Dawaj, będziemy tą dużą skrzynkę farmić i przyszło na przykład tempo, nie wiem.
A da się przyszybszyć?
CapCut, InShot.
Okej. Dobra, ja właśnie też se chyba zainstaluję CapCuta albo InShota, bo ja nie wiem.
Dlaczego tej skrzynki za monety nie ma?
To są ogólnie moje pety, nie mam się czym chwalić.
Ja bardzo nie mam się czym chwalić, bo mi się SEO na pety i będziemy próbować je dzisiaj odrobić.
No więc tak, ja patrzę taki zielony ekran, co jest? A dobra, mam tutaj takie... Jeja, bo mi nagranie przeszkadza. Jeja, co jest?
No to nie da się przesunąć?
No nie wiem, czekajcie, zastopię na chwilę.
Będę stał przy skrzynce.
Jednak ogółem to nie da. To my będziemy rozwalać skrzynkę jaką?
Ale do kogo ty mówisz, do swoich widzów?
Tak. Jaką skrzynkę będziemy?
Gdzie ty nagrywanie masz? Nie wiem.
Tutaj.
Fajne.
No, a żebyś wiedział. No to tak, będziemy nagrywać. Będziemy nagrywać tą dużą skrzynkę albo tą dużą skrzynkę.
Będziemy rozwalić tą... Ale po co ci zwykłe monety?
No bo przecież będę robił. Ja na razie to będę rozwalał, bo będę rozwalał. I zobaczymy się, jak już ją rozwalimy. Znaczy, wiem, że mało, ale widzimy się.
Nie właśnie, zobaczymy się te...
Dobra, kończymy już tą skrzynkę. Skończył nam się Buster, kurde.
A no właśnie, typ koniec.
Pet, rozwalajcie to, a ja...
Nef!
Co?
Lag auto hub.
No tak.
A gdzie są w ogóle te czapki?
Czekaj, mogę dokończyć.
Słaby pet jest ogólnie teraz w sklepie.
I ogólnie to widzimy się, bo znaczy albo się nie widzimy. Ja się tyle pierdnę. Słuchajcie, do na tauna. I pójdziemy sobie tutaj po klejnociki. Okej. Okej. Dobra, tutaj mam redem. Redem mam. I 25 tysięcy diamentów.
Dobra, jeszcze 350 milionów.
3 super lucky boost. I 2 razy lucky boost.
Dobra, przyszedł jakiś chłop.
I mam 2 razy lucky boost ogółem. Sorry, że zakrywałem głośnik.
Bartek znowu dołączył, serio.
Jaki Bartek?
No Bartek, na czacie jest napisane. No.
Ale to... A, znam tego Bartka.
To mój kolega.
Twój kolega. Ty masz w ogóle kolegów?
No.
O, i siema widzowie, znaczy, nie siema widzowie.
Ogólnie mam 300 milionów.
Ogółem pokażemy, znaczy będziemy z kamerką nagrywać na, tak, na ile? W następnym odcinku, jak dobijecie
20, 10 łapek.
10 łapek.
A 4 łapki to po prostu odcinek, a 10 łapek to następny odcinek jeszcze następny z kamerką.
No, właśnie idę na wulkana, bo oni, nie wiem, czy tam już to rozwali. A, dobra.
Dobra, jeszcze 150 milionów.
Okej. Mega pet. Mega. Kurde, mi się tu pokazuje. Kurde, muszę podładować.
Gdyby się dostawało tyle kasy w tej skrzynce, ile jest HP.
Tutaj? W tej?
Tej mojej.
No.
Czyli bilion.
No.
Pewnie jakieś pety tyle dają z enchantingami, a ja właśnie sobie porobię teraz enchantingi.
Nie wiem, czy ci się opłaca. Ja bym tam robił fusy.
Ale nie mam z czego fusa zrobić, a poza tym fusy słabiej robią właśnie się.
Nie, jak będziesz miał 12 petów.
No tak, miałem S12 petów i mi się zrobił puf. No. Więc wiesz.
Jaki puf.
Gówno w zoo powiedziałem. Co mi się zrobiło.
A ja usłyszałem puf.
Czy ja o czymś nie wiem? Dobra, widzowie, zobaczymy się, jak to rozwalimy.
Bo to trzeba połączyć wszystkie takie, co dają co najmniej 100 tysięcy, bo jak się na przykład daje takie...
Nie!
Tak, bo jak dasz na przykład peta 300 tysięcy i 60 tysięcy, a jest sukces, to mi takie gówno zrobiło. Mi dawał 500 tysięcy pet, z czego peta, którego tam dałem, dawał 500 tysięcy.
Ale nie, bo jakby jak dasz te same liczby sumy, to będziesz może miał.
Czyli w sumie wyszło na to samo. Serio, te same?
No te same sumy musisz mieć, około takie. Więc widzimy się, jak rozwalimy tą skrzynkę.
Czyli takie po 100 tysięcy na przykład wszystkie.
Albo po 50. No zależy. Widzimy się, widzowie, jak rozwalimy już tą, albo poczekamy.
Ogólnie widzę, będę robił enchantingi, tam się skrzynka rozwala nowa.
No.
I będę enchantingi sobie teraz robił.
Kibu?
Tego sobie zenchantujemy. I co mi dajesz?
Nie wiem.
Co mi dajesz?
Ja go nie akceptuję, bo on...
Strength 4 się opłaca?
Na razie, bo ja, słuchaj.
Sojusznik Strength 4 się opłaca?
Tak!
O, pierwszy enchanting. I Strength 4, co jest, widzowie? A da się parę, tak? Czy nie? Czy to się usuwa?
Nie da.
A nie, to się usuwa.
Bonus musisz mieć 2.
A Angil 1? Nie, Angil 1 nie.
Nie, bo by szybciej biegają.
No to bez sensu.
Jak będę miał mniej znajomych, to ten...
Ale Coins 3 się opłaca.
Nie.
Tak.
Nie.
I to z ostatnim, którego zenchantujemy.
Dobra. I widzimy się, jak rozwalimy już tą skrzynkę.
Ogólnie to...
Ogółem to
Czemu mi napisał rank up?
mam
Ja mam triple coins. O ja ile monet, ile monet.
2 miliardy końców. Co jest? Nie gadaj, że... Jezu. Ale bym w skrzynce utknął.
Czemu ty masz zwykłe coinsy? Sklepu poszło.
Drodzy widzowie, chyba muszę odpalić wreszcie triple coinsa. Triple coinsa. Po prostu triple coinsa odpalam. Po prostu triple coinsa odpalam i mnie to nie obchodzi. Ja to odpalam triple coinsa i kręcę się, i kręcę się. Ja cię zaraz 3 miliardy.
Teraz Hadesiak. Coś nagrywa.
Jaki hadesiak?
No Hadesiak. Hadesiak.
Aha. To widzimy się, jak rozwalimy znów tą skrzyneczkę. I będziemy sobie tak farmić. A potem przejdziemy do fantazji świata. I będziemy tam se farmić w sumie coś, tam tą skrzynkę.
W sensie na tym, co ja jestem?
No, na tej skrzynce. Rozwaliliśmy tą skrzynkę, pozbierałem sobie trochę końców, no więc pójdę sobie do teleportu. Czekajcie. Kurde, to głupie nagrywanie, no. Czekajcie, bo... O, jest, dobra, dobra, dobra. Ancient Island. No i idziemy na tą skrzynkę i będziemy se farmić. Bo widzicie, mam ponad 3, prawie 4 miliardy normalnych coinsów, a nie mam zbyt dobrych petów. To... No, dobrych petów na pewno nie mam.
Gdzie moje gemy znikły?
Ile? No przecież enchantingi.
Nie, nie. Ale ja miałem 80 tysięcy jeszcze gemów w enchantingach. Oliwia nawet potwierdzi.
No ale to wszystko. Ile masz na enchantingach? No. No.
No.
No. Czemu?
I ja każdy za pierwszym razem wydawałem. Słyszysz, każdy za pierwszym razem, każdy za pierwszym razem.
Dobra.
Ale na nim nic nie mam, na nim. Co ty robisz?
Nie wiem.
No i mi skrzynkę zepsują.
<laughs> Widzowie, zagubiony w akcji Patryk.
Chyba ty!
No ty.
No ale ty mi psujesz rozgrywkę.
Ta rozgrywka.
No tak. A tak ogólnie to mam 2 biliony coinsów.
Widzimy się jak... 2 miliony.
Biliony. Nie kłam widzów.
Miliony!
Biliony!
Miliony.
Biliony i ogólnie widzowie rozdaję milionowe pety. Nie no, żartuję. Nie rozdam petów na razie. Znaczy i tak rozdaję pety czasami.
Ja też, ja jak będę miał jakieś pety, na przykład te pandziulki, to je sprzedam.
Ogólnie dodajcie mnie do znajomych, możecie mnie dać do znajomych Patriozok.
A ja Vitolo.
P A T R I O Z O K.
A ja mam Vitolo przez V12389. Więc jak chcecie mnie dodawajcie, tylko teraz nie mam znajomych, to usunę.
I wtedy możecie wiedzieć, w co gramy, kiedy, jak i będziecie mogli zagrać z nami i będziemy mogli wam coś dać w tej grze. No.
I w odcinku będziecie na przykład. W odcinku będziecie. No, czyli warto być w odcinkach.
No dobra, no to tak, zbieramy coinsy.
Muszę wyjść, bo mi się zbugowało.
A my... Co? Nowa skrzynka jest? Co? Widzimy się, jak będzie już tego końcówka.
Czerwony przycisk subskrypcji, aby był szary.
Siema, już właśnie jest końcówka.
Więc jak klikniecie, to ja się stąd uwolnię, jak klikniecie subskrypcję i łapkę w górę, więc... I czy klikniecie? Czy klikniecie łapkę w górę? Czy klikniecie łapkę w górę?
U mnie nie kliknęli, halo!
Halo, nie kliknęli.
Nie kliknęli. Ej, my w ogóle nie jesteśmy na tych samych serwach. No, dołącz do mnie.
Ej, no.
Ile ta skrzynka ma HP?
Ej, nie zostawiliście łapki w górę ani subskrypcji.
Właśnie, skandal. Dobra, pamiętajcie, kamerka będzie.
Bo teraz Vitolo też jest uwięziony. Sojusznik Vitolo.
No. A stworzę kanał o tym samym niku. Ja chyba se tu nie po farmie za długo.
No czemu nie zostaje? Dobra, wychodzę. Przez to, że nie zostawiliście łapki w górę. Jak nie będziecie tak zostawiać, to odcinki będą trwać 2 minuty. Dlatego ten odcinek się kończy za 2 minuty.
Co?
No.
Dobra, widzowie, ogólnie widzimy się, jak to już rozwalę.
A nawet za minutę się skończy.
I widzimy się, jak już będziemy na normalnych końcach farmić. W sumie, bo mi się nie chce tutaj. Więc widzimy się.
Pasi będzie papa, papa, a nie nasza strefa.
I kończymy ten odcinek i papa do jutro będzie, albo jeszcze dzisiaj jest odcinek Speedman Simulator, może za chwilę nawet, więc szykujcie się dokładnie za 10 minut o wpół do będzie, o 11 w pół do, znaczy w pół do 11 będzie odcinek, więc pa.
Papa! Ale jak ty to